Dzień dobry, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem Lamianekk, a wy witajcie w kolejnym materiale na tym kanale. Troszkę nas tutaj nie było, ale mam nadzieję, że już wracamy. Wracamy sobie po ponadmiesięcznej nieobecności. Mam nadzieję, że nie obrazicie się o to, że będziecie tak samo brać udział w konkursach, jak będziecie wpadać sobie na live streamki, tak samo jak to było wcześniej. Niedługo na C S G O Skinsie zrobimy sobie dla was fajne konkursiki, jeszcze nie zdradzę co, ponieważ to będziemy działać w kolejnych odcineczkach. A teraz przed rozpoczęciem filmu i jeszcze szybkie intro.
All hands on deck! We're sailing to Pirate Swap! Move your wings! Fill this ship to the top! Bring only the best skins! This is going to be a legendary shipment! We need skins only! Trade your C S two loot and create your perfect loadout on Pirate Swap, the best C S two skin exchange! Use the promo code on screen to get some free treasure!
A więc dobra, skoro nie było nas tutaj miesiąc, no to kurde, trzeba by sobie zobaczyć, jakie mamy nowe skrzyneczki na stronie. Więc jadąc może od samego dołu, yy, popatrzmy sobie, Knife Case'ik, ok, A W P Case'ik chyba był, tutaj Wulkan, chociaż kurde, te pięćdziesiąt pięćdziesiąt case'y może są nowe, tak szczerze. Counter Strike case'y były, te tutaj były wszystkie, sticker case'y były, tutaj nic nowego nie widzę chyba. E, także no mamy evencik, który będziemy sobie sprawdzać podczas e, najbliższych odcinków. No i mamy to knife pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, także od tego sobie zaczniemy. Może otworzymy sobie jedną tak na próbę. No i zobaczymy sobie, co dostaniemy. Ultrafiolet, ok, tysiąc trzysta kosztowało, a dostaniemy tysiąc dziewięćset. Dobra, to może spróbujemy sobie jeszcze raz. Skoro nam raz oddało, to drugi raz też odda i to jest Dopplerek Huntsman Knife, także dwa tysiące czterysta. No C S G O Skinsik tutaj na razie, na razie fajnie. Pootwieramy sobie może dopóki nie dostaniemy tego Rust Coata, bo ile on kosztuje? pięćset złotych. Zaczynaliśmy od czterech tysięcy, także na pewno będziemy na plus, jakby nam poleciał. Dobra, nie mam pytań, widzowie. Nie mam pytań, patrzcie to. Najdroższy! I ja, już na sam początek naszej przygody z C S G O Skinsem po takiej przerwie takie coś nam leci. Wow! Najlepsze jest to, że na te kosy mamy wszystkie pięćdziesiąt procent szans i cały czas mamy profit. Ani razu jeszcze Gut Knife nam nie poleciał. No dobra, teraz leci tak, że uciekamy sobie z tej skrzynki, ale nie będę ukrywał, że jestem w szoku. Jestem w szoku, co tutaj nas przywitało.
Yy, to Serpent Case'ik może razy trzy, sześćset trzydzieści złotych. Zaraz porobimy sobie jakieś case battle i kurde, powiem wam widzowie, że ja w szoku jestem. Ja jestem w szoku totalnym. No, razy dwa skrzyneczka nam poleciała, bardzo ładnie. Powiem wam, że troszkę nie nagrywałem, ale chyba nie zapomniałem, jak to się robi. No tak mi się wydaje, zobaczymy, jak to będzie w późniejszych filmach. Kurde, co mi się tak zawsze podobało na tym C S G O Skinsie? Nie wiem w sumie. Ale możemy sobie tą A W P Case otworzyć. dwieście pięćdziesiąt dwa, nie, to chyba było. To chyba skrzynka była, jeśli dobrze pamiętam, cały czas. E, możemy mieć plusik, jeśli poleci w dobrym stanie Redlining dwieście osiemnaście, czyli akurat nie był to dobry stan. Ale możemy sobie jeszcze raz spróbować i dwie Hyper Bestie przy dobrym stanie też może być proficik, ale czy tak będzie? Niestety tak nie będzie. E, no to co? Może pójdziemy sobie zrobić jakiegoś case battle'a, chyba że jakiś będzie tutaj taki droższy, ciekawszy, ale niestety takowego tutaj nie widzę. Zdobywaj tokeny poprzez branie udziału w bitwach. Tokeny są przyznawane po każdej zakończonej bitwie, niezależnie od wyniku. Liczba przyznawanych tokenów zależy od wartości bitwy oraz twojego szczęścia. Zdobyte tokeny możesz wymieniać na nagrody w sklepie bitwy skrzynek. O proszę, sklep. O proszę. No dobra. Tutaj mamy bardzo fajną nowość. Tutaj mamy bardzo fajną nowość. E, także my sobie, no, zrobimy jakąś grubą bitwę, skoro tak tutaj tokenami nas zachęcają, to zobaczymy sobie. Kurde, tutaj widzę, że też chyba, chyba po cztery były, jak mi się wydaje. E, no sporo tutaj widzę, że zmian, e, zaszło przez ten miesiąc. No, co prawda dużo to jest miesiąc. E, no troszkę się pozmieniało, ale wydaje mi się, że na lepsze. Więc poklikamy sobie byle jakie skrzyneczki na razie. A weźmiemy sobie grubą bitwę, zróbmy. A co? osiem tysięcy? Dobra, lekka przesada, ale to może zrobimy sobie na trzech i klasika. Może zrobimy sobie na trzech i klasika. E, nie będziemy więcej szaleć na czterech, trzeba się na początku rozegrać. E, no i mamy tutaj bota i samo i boty się chyba nie zmieniły, jak mi się wydaje. Dobra, więc lecimy. dwadzieścia skrzyneczek na zakończenie tego filmu i zobaczymy, o co chodzi z tymi tokenami. Najdroższe skrzyneczki oczywiście są na samym końcu, czyli największe emocje będą na samym końcu tego filmu dzisiaj. E, widzowie, standardowo mogę Wam przypomnieć, e, oczywiście, bo kto pamięta, ten pamięta. Dwie osoby, które skomentują sobie ten film w ciągu dwudziestu czterech godzin, e, zgarną sobie, e, skinka. Może skomentować, nie wiem, pięć osób, może skomentować pięćdziesiąt osób, ale dwie osoby zawsze po dwudziestu czterech godzinach około zgarniają sobie skinka. Także ty, drogi widzu, skomentuj, y, no i licz na to, że będziesz miał ciutkę szczęścia i sobie zgarniesz. Y, Lecimy sobie dalej z tą bitwą i na razie ona mi się jak najbardziej podoba, no ale wiemy, że zaraz będzie ciutkę gorzej, jak wlecą te droższe skrzyneczki.
Yy, nawet już te po dwieście złotych będą robiły emocje. Już nie mówię o tych, co będą yy, po tysiąc zaraz nam lecieć. dziesięć skrzyneczek do końca po tej. No i mamy, mamy ciutkę straty. No ale to na spokojnie, bo to jest, mówię, kwestia jednej skrzyneczki. Na przykład tak jak teraz możemy sobie wyjść bardzo fajnie na prowadzenie, chociaż troszkę traciliśmy, także za dużo nam to nie dało. I tu mamy rękawiczki i mamy sobie do tego A W P Asiimov. Ojejku. No i te kostki mogą zaboleć. Tutaj underdog by ładnie nam sypnął, ale no nie poddamy się może. dwa tysiące różnicy do bota Adriana. No będzie ciężko, będzie ciężko, ale da się to zrobić, widzowie. Ja będę wierzył. No dobra, wiara chyba teraz zniknie, bo to jest raczej strasznie ciężkie. Nie wiem, co by musiało polecieć, żeby tu ta bitwa się udała. Tak fajny odcinek i tak, kurde, nieszczęśliwie go chyba zakończymy. Co prawda może tutaj jakiś lord, coś ten... Nie, dropimy sobie niestety to samo. No może tutaj sześć tysięcy, siedem tysięcy jakoś magicznie poleci. Niestety to nie będzie siedem tysięcy, także na sam koniec underdog by oddał sto dwadzieścia sześć tysięcy. My dostaliśmy sobie dwadzieścia dwa tysiące, czyli za dwadzieścia dwa tysiące możemy sobie na przykład, aha, takie coś kupić, ok. A za sto sześćdziesiąt tysięcy już rękawiczki można, o kurde, no ale to gruba bitwa była. Także no, widzowie, bardzo serdecznie dziękuję wam. Liczę, że odcinek się spodobał. Życzę wam miłego weekendu, bo dzisiaj mamy piątek, godzinę szesnastą, kiedy publikuję ten materiał i mam nadzieję, że do usłyszenia już jutro. Siemanko!